Siemanko, z tej strony Tajemniczy i dzisiaj pogramy w Brawl Stars z
<laughs> Nie, Norbert.
Norbo Boruwa inaczej, tak?
Norboruwa.
Tak, ja już mam, no powiedzmy, że no na razie jeszcze jestem słaby, więc nie ma czego oczekiwać.
Jestem Norboruwa. No masz
Mam...
300 pucharków, ja mam 290, bo zepsułem telefon. Jeszcze 19, przepraszam.
No dobra, więc sobie zaczynamy.
Zaczynamy. Gotowo. Nikolas, będę cię leczył i nie gin.
I możliwe będzie intro na początku.
Błagam. No możliwe, może nie, może tak.
Możliwe.
Mamy Daryla.
Jak będę słaby, to ja dopiero się tak za bardzo uczę grać, bo długo w to nie gram.
A ja nie. A ja gram dużo, bo lubię.
No.
Nita.
Ja dużo w to nie gram.
Nita, won mi stąd. Nikolas, cześć.
Leczę się.
No to tak. A, ratunku, nie wiem co. Dobra, to nieważne. Nikt nic nie widział.
Zabił mnie.
Moja ulubiona postać to Poco, bo jest super.
A mój Colt.
No, tak. To co to ma być, że mnie zabijają? A to jest jaki content, Nikola?
Ej, zabili mnie, no.
Nikolas, jaki to content? Family friendly content?
Co?
Family friendly content?
Nie wiem.
Tak?
Nie wiem.
Tak?
Nie wiem.
Nie mogę przekląć.
Nie.
Nie, to jest family friendly content. To twoja szelka.
Szelki? Szelki?
Szelki.
Już jesteśmy, ja jestem słaby. <gasps> Nita tego, dobra. Gin.
Dobra.
No nie.
Szelka cię zabije. Szelka cię zabije. Szelka, szelka. Wyjdź! Wyjdź z tego domu. Mam 11.
Chowaj się.
Jak... Tam jest 0. Idę. Au!
El Primo trzeba zabić.
Nitę. Au!
El Primo.
Tam jest Nita, szybko! Dawaj ją!
Ginie.
Dobrze!
Zginęła.
Au! Muszę się uleczyć.
Shelly, przez Shelly. Trzeba Shelly zabijać. Prawie ją zabiłem.
To bym coś powiedział, ale nie powiem, bo to jest family friendly content.
Ja dużo miałem.
Aaaa!
Nara?
Ej, nie! No to... Niedźwiedź! O Jezu.
No kurde. Słabi jesteśmy w to.
Dlaczego traciłem pucharki?
No, minus 3.
-2. O Jezu. Aż się walnąłem w nos.
Dobra.
Czekaj.
Skrzynkę mam. Ja chcę pokazać skrzynkę.
Dobra. Aparat.
Halo, gdzie ta kamerka? Zezwól, zezwól, tak?
Chwilka. O, mamy, dobra.
O Jezu. Czekaj, szybko, Brawl Stars.
Brawl Stars. Dobra, masz pokaż.
Dobry, patrzcie, tu mam taką fajną
Nie pokazywaj twarzy, bo to będziemy krytykami.
No, tak.
Krytykami będziemy.
Czekam. Ale już chcę pokazać.
Będziemy krytykami.
Uwaga, otwieram skrzynkę. Uwaga. Ale chcę postać chcę. Jest Shelly i... O Jezu, ale Colt mi się przyda.
Dobra. Dobra, słuchajcie, już...
Dawaj duo showdown.
Dobra, nagrywamy już długo. To kończymy ten odcinek na dzisiaj.
Tak? Ile? Ile? Ile?
Już 4 minuty.
4 minuty to dawaj jeszcze jedną grę.
Tylko, dobra.
Duo showdown.
Duo showdown bierzemy.
Duo showdown i lecimy.
I ostatnia gra to jest i robimy. Ja będę robić intro, będziemy wstawiać z Norbertem ten.
I
No.
będzie dobrze.
Ja najpierw muszę zrobić oczywiście. My gramy na telefonie.
Ale
Słuchajcie, vlogi będą też z no, Norbertem też. Norbertem też będą.
nie wiem.
Nie często, ale będą, bo Norbert mieszka nie tutaj, gdzie ja.
Ja nie powiedz, błagam cię.
Nie powiem. Nie mieszka tutaj, gdzie ja, bo w sumie jeszcze mam 0 subskrypcji, to mój pierwszy filmik, nie?
Ale nie pierwszy minuty to
Zginąłem. Zginąłem.
Czekaj, idę poczekam.
Słuchajcie, ja mam 0.
Elo.
Na IEM nie będę jeździł.
A, uciekam.
Na IEM nie będę jeździł.
Emy.
Na IEM, bo mi się za bardzo. Znaczy, ja tak to bym jeździł, ale wiecie, jak z czasem jest.
Uwaga. Uleczę, uleczę.
Siedź w krzakach.
Uwaga, na mnie pójdę.
5, 4, 3, 2, 1.
Czekam, aż się wybije. 2, 1. O Jezu, ty
Siedź w tych krzakach.
O, jest boss, uciekam. Tak, lecę. Ile tutaj? A, o Jezu, oni mają 10. Parę cubesów. Dobrze, dawaj! O Jezu.
Ja ciągle ginę, jestem słaby, słuchajcie w to.
Bum, widziałem cię.
Jestem w to słaby. Ile już nagrywam? 5 minut, nie, 6 minut już.
No spokojnie.
To będzie wstawiania.
No i ja mam O Jezu. O Jezu. Jezu, Jezu, ja to zabiję. Czemu jeszcze nikt się nie wybił? Co to ma być? Oni są za dobrzy.
Nie, dawaj! Już, zbieraj!
Nie, krytyk, krytyk. Zabili mnie.
O Jezu, nie to. Czwarte miejsce.
No i słuchajcie.
Czekaj.
-2, -2.
-1.
I słuchajcie, to dzisiaj na tyle. Jak chcecie, subskrybujcie i dawajcie łapkę w górę. I oczywiście piszcie coś w komentarzu, bo będziemy robić
Q&A.
Q&A. Więc zawalajcie pytania na dole. Więc elo.
Elo!